W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiaj początek Adwentu, czyli tego świętego okresu, w którym przypominamy sobie, jak wielką i wzniosłą tajemnicą jest przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa. Od czasów wygnania Adama i Ewy z raju świat był smutny i pogrążony w ciemnościach. Gdy spojrzymy na historię starożytną, to jest ona pełna wielu przestępstw i grzechów, ale przede wszystkim widać wyraźnie, że na te przestępstwa i grzechy nie było prawdziwego remedium, nie było prawdziwego zbawcy, który by mógł zaradzić temu całemu złu. I dlatego z tak wielkim utęsknieniem przez cały Stary, Stary Testament ludzkość oczekiwała na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa. Nasz Pan Jezus Chrystus nosi swoje imię nie bez powodu. Imię Jezus to jest to imię, które wybrał mu Archanioł Gabriel. Z Archaniołem Gabrielem witamy się każdego dnia w ten sposób, czyli spotykamy się, modląc się wspaniałym hymnem Alma Redemptoris Mater, gdzie versiculum jest on wspominany w pierwszej części Adwentu jako ten, który był posłańcem Boga. To jest w ogóle znaczenie imienia, znaczenie nazwy anioł, angelos znaczy ten, który jest posłany. Posłany został przez Najwyższego Archanioł Gabriel, by ogłosić Najświętszej Maryi Pannie wspaniałą nowinę, że przyjdzie nasz Pan Jezus Chrystus. Chrystus to przydomek pochodzący z języka greckiego, będący tłumaczeniem hebrajskiego słowa Mesjasz, Messiah. Chrystus pochodzi od czasownika Christein, namaszczać, bo Chrystus został namaszczony do tej wielkiej misji, jaką było zbawienie świata. I po to i wyłącznie po to przyszedł nasz Pan Jezus Chrystus, by swoją krwią nas odkupić, by złożyć swojemu Ojcu e, przeczystą, nieskalaną, niepokalaną ofiarę. Dlatego, że ta ofiara była niepokalana, dlatego również Chrystus był nieskalanym, niepokalanym barankiem. I właśnie dlatego przyjął On ciało i duszę ludzką w łonie Najświętszej Maryi Panny niepokalanej, ponieważ, by tak rzec, wypadałoby, to to jest najświętsze, niepokalane, coś, co nie ma w sobie skazy grzechu, żadnego grzechu, narodziło się z tej, która również nie ma absolutnie żadnego grzechu.
Bóg Ojciec chciał swojemu Synowi zapewnić najlepsze możliwe warunki przyjścia na świat, dojrzewania w łonie Najświętszej Maryi Panny, w tym miejscu, w którym nie ma absolutnie grzechu. I ten, to łono Najświętszej Maryi Panny było zapowiedzią również tego, co uczyni Chrystus z naszymi grzechami, że obmyje nas swoją przenajdroższą krwią, przywróci nam pierwotną sprawiedliwość, oczyści nas z naszych złości, popędów, oczyści nas z naszych grzechów i uczyni nas nieskalanymi, tak jak, tak jak to się należy, byśmy mogli wstąpić do nieba i przebywać razem z największą świętością, jaką, jaką jest nasz Pan Bóg. W tym imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa i tylko w Nim jest zbawienie. Dlatego przez lat dwa tysiące Kościoła Świętego Katolickiego apostołowie, później misjonarze nawracali wszystkie ludy do naszego Pana Jezusa Chrystusa. Tak też uczynił święty wyznawca i misjonarz, którego dzisiaj wspominamy w tej mszy świętej w ramach komemoracji, święty Franciszek Ksawery. Pochodził on, podobnie jak święty Ignacy, z Baskonii, z kraju Basków, niedaleko Francji, i podobnie jak on był jednym z pierwszych, był pierwszym, był założycielem Towarzystwa Jezusowego. Towarzystwo, które rozpropagowało i zaprowadziło kult imienia Jezus aż po krańce ziemi. Franciszek Ksawery był tym wybranym narzędziem, który, które miało za zadanie, które miało za zadanie ogłosić światu zbawienie w imieniu naszym, naszego Pana Jezusa Chrystusa w Azji. Święty Franciszek Ksawery dokonywał niesamowitych, cudownych misji w Indiach, w Japonii, wszędzie nawracając ludy, które tkwiły ciągle jeszcze w wieku szesnastym, więc tysiąc pięćset lat od przyjścia naszego Pana Jezusa Chrystusa w ciemności, nawracał i, i te ludy na wiarę rzymskokatolicką, dawał im swoimi rękami i swoimi ustami zbawienie. Dawał im po prostu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przygotowywał, można powiedzieć, jego misję to był adwent, który przygotowywał całą Azję na przyjście Chrystusa, Króla, naszego Pana Jezusa Chrystusa, Króla. I tam też umarł u wybrzeży Chin, nie zobaczywszy tego wielkiego kraju, tęskniąc za tym, by również i Chiny zobaczyły naszego Pana Jezusa Chrystusa, Jego zbawienie, by i Chiny nawróciły się na wiarę rzymskokatolicką. Później jego współbracia z Towarzystwa Jezusowego propagowali, propagowali wiarę rzymskokatolicką w Chinach. Taki, taka była wiara w tych wielkich misjonarzach, że potrafili rzucić wszystko, całą swoją majętność, dobro swojej rodziny, by rzucić się w niepewną przyszłość dla Chrystusa z miłości do Boga i z miłości do dusz, by jak najwięcej dusz uratować przed wiecznym potępieniem, przed grzechem, by wyzwolić jak największą liczbę dusz z okowów szatańskich. Nic dziwnego, że ten wielki święty misjonarz był wzorem dla wszystkich misjonarzy od czasu, gdy tak zresztą Kościół Święty chciałby, był on patronem misji katolickiej. I wielu misjonarzy przyjęło go sobie jako wielkiego patrona, jak chociażby święty Kasper del Bufalo, założyciel misjonarzy Krwi Chrystusowej. On zresztą chciał za młodu być misjonarzem w dalekich krajach, nie było mu to dane. Został jak jego, jak święty Jan Maria Vianney, <clears throat> apostołem własnego kraju. Święty Jan Maria Vianney urodził się w tym samym tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym roku. Kasper del Bufalo został wyświęcony w jednej z bazylik jezuickich w Rzymie, stamtąd zresztą z Rzymu pochodził. Odprawił mszę świętą przed ołtarzem świętego Alojzego Gonzagi. Później nie dane mu było w spokoju prowadzić działalności duszpasterstwa na terenie państwa kościelnego ze względu na to, że wojska Napoleona okupowały w tym czasie całą Italię prawie że. Będąc na wygnaniu, a był na wygnaniu z tego względu, że nie poddał się rewolucyjnym francuskim wojskom i był wierny stolicy apostolskiej, był wierny Rzymowi i po powrocie do państwa kościelnego założył on misjonarzy Krwi Chrystusowej w roku tysiąc osiemset piętnastym i papież zlecił mu szczególnie misje wewnętrzne na terenie spustoszonego przez rewolucjonistów państwa kościelnego. Był prześladowany przez węglarzy, czyli karbonariuszy. To był taki włoski rodzaj masonerii. Dokonywano na niego wielu zamachów. On natomiast, nie bojąc się tych, którzy mogli mu odebrać życie, nawracał przede wszystkim kler państwa kościelnego, który był bardzo podupadły w wyniku działań rewolucyjnych. Zakładał specjalne domy, w których gromadził kapłanów, którzy szczególnie podjęli się misji, sami się nawracając, a później podejmowali się misji, głosząc wszędzie chwałę przenajdroższej krwi Chrystusa. I z woli świętego Kaspra del Bufalo święty Franciszek Ksawery stał się patronem nowo, nowo powstałego zgromadzenia misjonarzy krwi Chrystusowej. I właśnie ten wielki święty Kasper ma tę zasługę, że to właśnie on i jego misjonarze doprowadzili do tego, że papież Ojciec Święty Pius dziewiąty w roku tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym wprowadził w całym Kościele święto Przenajdroższej Krwi Chrystusa, która od tamtej pory obchodzimy pierwszego Lipca. Obok święta Bożego Ciała mamy święto Przenajdroższej Krwi Chrystusa. W czasie tego święta szczególnie obchodzimy krew Chrystusa i ten akt obmycia nas przenajdroższą krwią Chrystusa. Dlatego Kościół Święty chciałby, te święta były obchodzone oddzielnie. Oddzielnie Boże Ciało, jako święto, w którym czcimy Pana Jezusa utajonego w Najświętszym Sakramencie, i osobno święto Przenajdroższej Krwi Chrystusa, gdzie szczególnie czcimy te obmycie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa nas, naszych dusz, Jego przenajdroższą krwią. I to jest istota chrześcijaństwa, istota Kościoła katolickiego. I wszystko, co dzieje się w Kościele katolickim, jest obmyciem krwią Chrystusa. Każda msza święta jest zlaniem na nas krwi Chrystusowej, obmycie nas nią. I w każdym sakramencie dzieje się to samo. W sakramencie Chrztu Świętego polecam wam e, dziecko, które będzie dzisiaj w Warszawie w pierwszą niedzielę Adwentu ochrzczone właśnie, obmyte krwią Chrystusa, ze krwi, krwi, krwią Chrystusa z, ze zmazy grzechu pierworodnego. W każdym chrzcie świętym dokonuje się obmycie krwią Chrystusa z grzechu pierworodnego. I również w spowiedzi świętej dokonuje się, każdy penitent przychodzący do spowiedzi świętej zostaje obmyty przenajdroższą krwią Chrystusa. Ta krew Chrystusowa niech będzie dla nas obroną przeciwko zasadzkom szatańskim. Szatan boi się, boi się krwi Chrystusowej, bo jest to cena naszego zbawienia, ponieważ w ten sposób został on pokonany. Wylanie krwi Chrystusowej na Kalwarii, na Golgocie zniszczyło imperium diabła, zniszczyło władzę szatana na ziemi. Tego naszym wielkim zadaniem jest, by obmywać samych siebie, najbliższych, naszą ojczyznę krwią Chrystusową. Prosić święte anioły, anioła stróża Polski, by zlewały na nas krew Chrystusową, by byśmy się oczyścili. Oczyścili przede wszystkim nasze umysły, by były gotowe na przyjęcie <clears throat> prawdy, prawdy Chrystusowej, Jego świętej Ewangelii. Prośmy jeszcze raz Najświętszą Marię Pannę, by dała nam ponownie Pana Jezusa, by oczyściła nas, nasze serca, nasze uczynki ze wszystkich światowych dążeń, byśmy potrafili we wszystkim, co czynimy, działać na większą chwałę Pana Boga i z miłości do dusz, z miłości do naszych bliźnich, z miłości do tych wszystkich, którzy jeszcze są w, cienia, w cieniu e, grzechu, którzy jeszcze nie znajdują, nie znają Ewangelii naszego Pana Jezusa Chrystusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Niepokalana Królowo Polski, Święty Franciszku Ksawery.
Módl się za nami. Módl się za nami.